Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, jak widzicie, dzisiaj znowu nagrywam z klatki piersiowej, bo ostatnio bardzo wam się spodobało e, to nagrywanie, więc postanowiłem, że teraz będę nagrywał. E, a więc tak, drugą rzeczą jest to, że prosiłbym was, abyście zostawili subskrypcję na kanale, e, oczywiście jakąś łapeczkę, bo naprawdę ten kanał bardzo szybko się rozwija. E, no i co, myślę, że dzisiaj sobie nagramy taki odcinek mm, ze sprawdzania tych samic, czy chcą do samca, a zaraz wam wytłumaczę, o co chodzi z tą samicą. E, no bo tak, tą samicę zakacaliśmy trzynastego sierpnia, e, no ale dzisiaj postanowiłem, e, zobaczę sobie ją, czy, czy, czy coś w ogóle chce do samca, czy nie. No i nawet niestety nie drgnęła, jak ją położyłem, mm, tak od razu e, samiec ją pokrył, e, a więc ta samica już jest pokryta cztery razy. E, zakocona została trzeciego września. E, a więc to tu już mam pewność, że jest zakocona na sto procent. I to teraz wynika tak, e, że praktycznie wszystkie stado podstawowe, co mam na razie, e, zostało zakocone. No i niestety, nie wiem czy wiecie, ta samica też nam się nie zakociła, nie okociła się, e, więc znowu ją pokryłem tym samcem, e, więc jakaś tam różnica między tymi a tymi jest chyba niewielka, bo ta jest trzydziestego pierwszego sierpnia, a ta chyba dwudziestego ósmego, co kojarzę. No i teraz ta by była trzeciego, więc postanowiłem, że dobrze by było, żeby też sobie zakocić tą. Ona ma już, ma już ponad dwa tygodnie, siedzi sama, więc postanowiłem sobie, że ją zakocę. Jeżeli tej by coś nie wyszło znowu z zakotem, z zakotem, z wykoceniem, no to po prostu te maluchy przełożyłbym do tej, jeżeli ona by nie miała dużo. No a jeżeli by było na odwrót, no to wiadomo, bym od tej przesadził do, do tamtej samicy. No dobra, więc co, teraz sobie spróbujemy dopuścić jeszcze raz tą samiczkę. E, będziemy próbowali ją zakocić już trzeci raz. Zobaczymy, czy będzie chciała. E, fajnie by było, gdyby teraz tak wszystkie się te samiczki zakociły. Gdyby się tak zakociły, bo potem fajnie by było z wykotami. Lekko odsunę. No i widzimy, że samiczka jeszcze chce. Jeszcze się unosi. Yy, a więc na dzisiaj sobie ją zakocę teraz. No i dobra, mamy to. Samiec się przewinął. Yy, więc teraz sobie już ją zakocę. Yy, dam już sobie teraz spokój samcowi, żeby sobie odpoczął. Trzy razy została zakocona.
I zobaczymy sobie rano. E, zobaczymy, co będzie rano. Jeżeli się jeszcze raz nam dopuści, e, no to, no to dobrze, w sumie cztery razy e, też to nie jest tak praktycznie źle. No i co? No i trzeci raz zakociła nam się. No i tak jak mówię, jutro sobie jeszcze zobaczę, e, rano jak przed pójściem do szkoły, no i jeszcze potem jak e, przyjdę sobie ze szkoły. A teraz dlaczego zakacam? No to dlatego praktycznie, że upały minęły. E, już jak ma przyjść jakieś ochłodzenie, to tylko do dwudziestu stopni, e, więc fajnie by było, żeby się wszystkie pozakacały. E, sprawdzałem tą samicę, e, to chyba nie chcę, bo nawet nie, nie będę jej teraz stresował, bo jak ją sprawdzałem, to kładła się głową po prostu pod samca, a jak samiec e, chciał, e, zalatywał od tyłu, no to samica e, jeszcze raz znowu biegała głową pod samca, więc myślę, że się zakociła. E, jeśli chodzi o tą samicę, e, no to zakacałem ją tylko raz, e, tylko raz, no bo niestety więcej razy nie chciała. Praktycznie to możemy sobie teraz to e, zobaczyć. Zobaczymy sobie, czy ona będzie chciała. No mam nadzieję, że już nie. W sumie nie mam do nich e, teraz żadnego żalu, że się nie zakociły. E, no bo to praktycznie było e, z tych upałów. Tak jak mówiliście, że w dni gorące po prostu te plemniki tracą, e, tracą tą siłę. No i teraz też nie chyba, bo podwija nogi. E, podwija nogi, także tak jak możecie zauważyć, że samiec już się poprawił e, z tym skakaniem. No więc dzisiaj taki odcineczek, jak widzicie, z e, praktycznie dopuszczania, dopuszczania tych samiczek. E, zobaczymy, co tu, co tu wyjdzie z tych zakotów. E, no bo tak jak mówiłem, te dwie by nam się praktycznie jednego dnia okociły, e, a pomiędzy tą a tą e, byłyby tam jakieś małe dni. No ale to wiadomo, coś tam się może skomplikować, e, więc fajnie by było, gdyby się wszystkie e, naraz okociły. Ale chyba nie, chyba nie będzie chciała samica, bo nawet to zobaczę. Ma podwinięte nogi, więc chyba, chyba nie. Jeżeli by się nawet zakociła, to dobrze by było. Nie, dobra, nie będziemy jej stresować. Chowa się w kąt, e, więc mam nadzieję, że, że się zakociła.
No a dam jej jeszcze raz jedną szansę praktycznie. E, no bo nie okociła nam się. A może to być tak, że, że było to nawet z mojego problemu, że niedobre dni je zakacałem, więc damy jej jeszcze jedną szansę. Zobaczymy, e, co z tego wyjdzie. No dobra, no to co? Ja myślę, że taki odcineczek wam się spodobał. E, jeżeli chcecie więcej, no to wiadomo. Łapeczka do góry, fajny komentarz. E, no i oczywiście dziękuję bardzo wszystkim, e, wszystkim tym osobom, które piszą jakieś pomocne e, komentarze na dole w opisach, w komentarzach właśnie. E, więc nie wstydźcie się, śmiało e, jakieś fajne porady możecie pisać. Ja na wszystkie poprzeglądam sobie, wszystkie komentarze staram się czytać i odpisywać. E, no więc co? E, no dobra, nie będę już przedłużał. Dzięki za obejrzenie. No i co? Do następnego. Siema.